Dzień dobry kochani. Jestem w Nevadzie, na wschodnim brzegu jeziora Tahoe, gdzie zresztą nocowałem. Ujechałem sobie jakieś 15, może 20 mil od kempingu, bo było to bardzo, bardzo zatłoczone miejsce. Po prostu tłok był taki jak na Marszałkowskiej w normalny dzień powszedni. No i ze spaniem było ciężko, bo sąsiedzi chyba do 4 rano urzędowali. Prawdopodobnie pilnowali, żeby misie się nie zjawiły w nocy i nie wyjadały jedzenia. Także zawinąłem się z pola namiotowego, wypiłem sobie kawkę i przyjechałem tutaj, żeby z tego tajemniczego pudełka tam wyciągnąć sobie śniadanie i je zrobić. Także dzisiaj śniadanie w takich okolicznościach mam z takim widokiem. Życzę wszystkim miłego, pięknego dnia. Niechaj wam się darzy. Cześć.